Najświętsza Rodzino, której pomocy wzywamy w naszych rodzinach, zamieszkaj między nami, błogosław wszystkie rodziny świata i spraw, żeby ich życie było odbiciem Twego życia na ziemi.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy oni się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem. Bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego. Wtedy Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat dwóch, stosownie do czasu, o którym się dowiedział od mędrców. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza. Krzyk usłyszano w Rama, płacz i jęk wielki. Rachel opłakuje swe dzieci i nie chce utulić się w żalu, bo ich już nie ma. W tym fragmencie widzę, że Pan Bóg chce mnie tak skłonić do zaufania. Chce każdego z nas zaprosić do zaufania i właśnie pokazuje nam Józefa, który ufa, chociaż wszystko mu się tak naprawdę wali. Cały plan, który sobie stworzył na takie spokojne, bezpieczne życie, po prostu legł w gruzach. Musi iść dalej, ale już nie tak, jak sobie to ustalił, a tak, jak to zaplanował Pan Bóg i mu to objawił przez sen. Widzę tutaj Józefa, który bardzo mnie inspiruje właśnie takim zaufaniem bezgranicznym, bo idzie bez zwątpienia. Dostaje nakaz od anioła we śnie i tak naprawdę skąd on wiedział, że, że to objawienie jest prawdziwe? Po prostu ufał. Poszedł za tym, przekonany, że jest to wolą Boga. I jak potem znamy dalej, to rzeczywiście tak się też okazało. Ale sobie myślę, że Tutaj bardzo jesteśmy zaproszeni przez ten fragment do pytania też do siebie o to, jaka jest moja ufność, czy właśnie w takim momencie, w którym spotykam się z czymś bardzo trudnym, z wolą Bożą, która totalnie zmienia moje nastawienie, jakieś moje plany, moje cele, które sobie wyznaczam. Po prostu zachęca do pozostawienia wszystkiego właśnie w wierze Jemu, do ufania i do kolejnego kroku w niepewne. Myślę, że, że to dobre, żeby <laughs> przyjrzeć się swojemu życiu właśnie w świetle tego słowa, w świetle trudności, których doświadczamy, w czasie niepewności, w momencie kryzysów, ale też i w tych sytuacjach, w których czujemy się po prostu bezsilni, w których wiemy, że podejmowane są na przykład decyzje od nas niezależne, aby po prostu ufać i tym też okazać swoją wierność.
Intencja za tych, którzy świętują w tym roku dni specjalnych wydarzeń w rodzinie. Cieszcie się z, cieszcie się z cieszącymi. Wiele jest powodów do radosnych obchodów rodzinnych narodzin dziecka i dni jego dojścia do pełnoletności, zaślubiny młodej pary i rocznicę ślubu małżonków, pierwsze kroki dziecka i ukończenie przez nie szkoły. Wszystkie małe, na pozór radości przeżywane w miłości, we wspólnym dzieleniu doświadczeń życiowych, we wzajemnym poszanowaniu i docenianiu darów każdego członka rodziny. Módlmy się. W pełni radości dziękujemy Ci, o łaskawy Boże, za te specjalne dary, jakimi są wzajemne dla siebie członkowie rodzin. Składamy Ci dzięki szczególnie za tych, którzy obchodzą swoją, swoje srebrne i złote gody małżeńskie, którzy swą wiernością świadczą o prawdziwej miłości. Dają oni swoim dzieciom i światu świadectwo tej wierności, która jest odbiciem Twojej, o Boże, wierności względem Twego ludu. Nagródź ich za wierność pokojem i radością płynącą ze świadomo- świadomości, że żyją pełnią życia, ponieważ kierują się raczej dobrem drugich niż swoim, naśladując Ciebie w miłości. Prosimy o to za wstawiennictwem Najświętszej Rodziny z Nazaretu, Jezusa, Maryi i Świętego Józefa, wzoru wszystkich rodzin chrześcijańskich. Amen.